Ej, ten wielbłąd mi tu kurwa warczy non stop, co się dzieje, ratunku.
Ktoś go bije. Albo coś gorszego.
Za dużo wiesz.
<laughs>
<laughs>
Właśnie, zapomniałem ci te moje jajka dać.
Wow, wow!
What the fuck?
<laughs>
Co się dzieje?
O, hu, hu,
Nie.
Ej, Homek, u ciebie odkurza ktoś? Może?
Tak.
<gasps> Adam.
Słychać to?
O, co jest kurwa? Ej, Adam, wiesz co się stało?
Co?
Ja byłem jednym pojedynczym jajkiem. U ciebie tam, gdzie są kury i zespawniły się cztery. Mam to nagrane.
Wow, co?
No.
To super, bo to są moje kury.
To jest tak mała szansa.
To są moje kury, bardzo dobrze.
No już ci je dałem, proszę bardzo. To był trade.
Nie, to jest akurat, ale to są tak kurwa małe szanse w ogóle, że to jest insane, że to się zdarzyło.
No i to było pierwsze z dwóch jajek.
Wow, Bober byłby dumny, kurwa. Ej, czy wyście mi zajebali właśnie wszystkie sadzonki z mojej farmy, kurwa?
Nie, ja się tam nawet.
Ja nie.
Ja nie wiem, gdzie masz chatę nawet.
Co ci dać? Bo ja tam nie byłem, ale co potrzebujesz?
<laughs> Co ci dać? Ale ja tam nie byłem. A wszystko... Ale wiecie, że to nie była taka farma, farma, tylko to były takie villagerowe posadzone, no nie?
Wiem.
Na pewno to nikt tego...
Tam po lewej właśnie. Mijałem się obok tego i patrzę.
Nikt...
Czy on zbierał coś, czy co?
Wszystko kurwa zajebane jest, co się stało.
Paje, kurwa. Piękne.
A właśnie, miałem te kurczaki zobaczyć. Homek, ty wiesz, co się stanie z tymi kurczakami.
O nie, o nie.
Homek, wszystko dobrze wie.
<laughs> To znowu będzie lagować.
Będą najebane, kurwa, na jednej dziury.
To zawsze jest to samo. Automat farma kurczaków to jest coś cudownego.
Ja to kurwa do pety zgłoszę. Bo to jest po prostu torturowanie <laughs> zwierząt.
Ej, ej. Dios.pl, fundacja Dios.pl.
<laughs>
Nie do Diozu, kurwa, czyli to takie, gdzie zwierzątka ratują, takie, co ludzie się nie opiekują nimi, a Homka do kurwa ECPU. <laughs>
<laughs> O nie. Ej, chłopaki, ej, ej.
Ej, ej, ale to było...
Ej, ej, ale nie wiedziałem, ja nie wiedziałem.
Ja nie chciał, ja nie wiedział. Przepraszam.
To nie jest wytłumaczenie.
Się zestrą zaraz, kurwa.
Maciek tak ostatnio miał, wiesz.
Tak. To było pojebane. Nawet nie było. Idę srać, tylko chłopaki, zaraz się zesram.
Kurwa, muszę iść. <laughs>
I zniknął, kurwa, nie ma go. Pół godziny.
A wiesz, co wtedy robiliśmy? Graliśmy w Vermitide'a. Już nie jestem gamerem niestety.
Teraz już tylko grałem.
Mhm. No.
Dzionek, zdasz mu jeść, kurwa.
Komu co? A psa słychać? Nie wiem, kurwa, co on tam robi. Dopiero co jej dałem żreć. Ma w misce.
Kubi, dwie kosteczki małe, kurwa, to nic dla takiego psa.
Dwie kosteczki? Kurwa, hojny jesteś.
Dostał resztki z kości, którą Hubi dostał na obiad, kurwa.
Paweł jak...
Może kurwa Hubi dostał pizzę właśnie, nie?
Ta, może to prawda była jednak.
O kurwa, wszystko jasne. O Jezus.
Temu Hubi został odcięty, kurwa, po 5 minutach.
Co jest, kurwa?
Ej, Hubi, ja mam wrażenie, że raczej to nie była piguła, tylko to, że mieszałeś alkohol z alkoholem, kurwa, i to piłeś w drinku, kurwa.
No, to nie, że ta.
Hubi, ty się tak zbombardowałeś, kurwa. Imagine pić likier i whisky, kurwa, naraz w jednym drinku. Cały czas.
A to dobre.
Tak, to jest dobre, ale pewnie mniejszej ilości niż Hubert.
No może.
M.
Może.
Hubert, kurwa, Hubert pół imprezy, kurwa, ogarniał, jakie tu proporcje zrobić i 50 drinków wypierdolił przy okazji, żeby, kurwa, dobre proporcje ogarnąć, a potem
Nie. Ja chcę zauważyć, że ja mówię
twoje proporcje się wszystkie
I teraz,
Hubiemu.
pomieszały.
i najlepsze teraz, nie pamiętam, który był najlepszy.
Bo ciężko pamiętać cokolwiek po takiej ilości.
Powiem wam tak, ja ostatni raz daję Hubiemu robić mi drinka, bo jak mi się mnie spytał, ile chcę, to mówię, no, to ja pokazałem takie 25% kurwa szklanki, chuj mi pół na pół nalał.
Proszę?
Dasz temu, kurwa, psu jeść w końcu?
Daj mu jeszcze chwilę.
Jonek, czy ty masz drzwi w pokoju, kurwa?
<laughs> Tak, jeszcze chwilę, zaraz umrę z głodu.
Dogorywa, kurwa, chuj.
Popierdolę.
Czekaj. Już idę.
Hubi ma taki timer, kurwa.
Nie no.
Jonek, zamknij te tekturowe drzwi, proszę cię.
Nie mogę zamknąć drzwi, bo jestem sam.
Ta, Hubi, kurwa. Ta?
No i co?
I trzeba słyszeć, coś kurwa dzieje na dole.
No to zamknij dom, nie?
No jest zamknięty.
I mi się wydaje, że jakby złodziej wszedł do twojego domu, to by zemdlał ze smrodu, kurwa.
To co masz słyszeć, kurwa?
Zamknij kurwa ryj! Zaraz wracam, ty chuju.
Ale jak to w domu się sprząta?
<laughs> Jak to w domu się sprząta?
Chłop.
Mhm.
Wyjaśnij mi.
Co się stało z psem, że już nie szczeka?
Nie interesuj się.
<laughs> Zatkałeś mu dupę?
O nie.
<laughs>
Za dużo będziesz wiedział, kurwa, wtedy, Wizir.
Puściłeś mu telewizor, czy dałeś mu telefon, żeby się zajął czymś?
Chcesz coś zniknąć? Chcesz coś zniknąć? <laughs> O, widzę, że progresywnie.
Włączył mu, kurwa, psi patrol.
Żreć.
Jezus, baba go zabrała, kurwa.
Nie, to jest mandatory peg session teraz.
Big flattening session.
Chomek, kończy ci się Battle Pass na komputer?
Gdzie jest najbliżej jakiś dirt? Gdzie jest ta dżungla?
Kurwa, na zewnątrz?
Tam.
Na tak zwanym polu.
My mieszkamy na pustyni. Ta na polu.
Nie kojarzę tego miejsca.
Bo warszawiaki.
Hubi, jest jedna rzecz, jaką musisz zrobić. Posłuchaj, ale musisz mnie słuchać.
Zamknij pizdę.
Wychodzisz z domu, jedziesz do szukasz najbliższej...
Nie, już pierwszy step jest za ciężki.
Cicho, ale posłuchaj, posłuchaj. Jedziesz, wchodzisz do apteki, pytasz o coś takiego, co się nazywa Viagra. I to ci się pozwoli lepiej pierdolić.
Akodin.
<laughs> Dobra.
Zjebałem, to miało być, to ci pozwoli lepiej pójść się pierdolić. Fuck.
<laughs> Bo po prostu wytłumaczył, czym jest Viagra, kurwa. <laughs>
Nie,
Przenek, postaw to, bo ci rozpierdalam łeb, jak będziesz wracał z tym dirtem i cię, kurwo, skasuję.
Nie, już.
I potem wszystkie twoje budowle będą wysadzane przez moje, kurwa, wielkie jaja.
Okej, 3. <laughs>